Strategie cyfrowe firm w obu krajach, w Szwajcarii i w Polsce, mają swoje podobieństwa i różnice. Podobieństwa są takie, że oba kraje są otwarte na innowacje, na digitalizację, ale oba mają swoją drogę, żeby ten cel osiągnąć. W Szwajcarii myślę, że jest bardziej długofalowe, długoterminowe myślenie, to znaczy każda firma, nawet mała, myśli, jakie decyzje czy strategie wpływają na to, co będzie się działo za 10 czy 20 lat. Myślę, że w Polsce ten horyzont czasowy jest dużo krótszy. Drugą różnicą jest mimo wszystko awersja do ryzyka w Szwajcarii. To jest dość konserwatywny kraj, tam proces decyzyjny trwa dłużej. Szwajcarzy starają się unikać ryzyka. W Polsce ta kultura jest trochę bardziej tak zwana trial and error, czyli jest dużo większe przyzwolenie na próbowanie różnych strategii i popełnianie błędów.
A podobieństwa?
Podobieństwa, myślę, że oba kraje bardzo wierzą w cyfryzację i w innowacje i oba bardzo, bardzo tego dążą, tylko oba mają trochę różne drogi, jak do tego dojść.